Arima, chcąc dostać rolę w filmie Shimy, idzie do jego mieszkania. Nie zauważa jednak, że jest obserwowana przez wścibskiego reportera. Czyżby w powietrzu unosił się zapach skandalu? Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omawiania mangi Oshi no Ko. Dzisiaj wraz z rozdziałem 101 rozpoczniemy omawianie tomu 11, a tytuł tego rozdziału to Dylemat. Standardowo materiał składa się w głównej mierze ze streszczenia fabuły rozdziału, co kończy moja krótka opinia o nim i tym, co wnosi do całości fabuły. W tym momencie ostrzegam was przed oczywistymi spoilerami z mangi, a także proszę was o łapkę w górę i suba. Tymczasem przyszła pora, by poznać się z reżyserem. Rozdział rozpoczyna się w biurze Shimy. Reżyser zaprasza Arimę do siebie, a ta, słysząc, że to jego miejsce pracy, mówi, że jeśli mu to nie przeszkadza, chciałaby się rozejrzeć. I już po kilku krokach uderza w nią brutalna rzeczywistość. Zauważa bowiem łóżko w jednym z pokoi. W myślach mówi, że to takie typowe. Mówi, że to miejsce pracy, ale jednak na łóżko znalazła się przestrzeń. Domyśla się, że sprowadzał tam kochanki w tajemnicy przed żoną. Brawo, Kanuś! Brawo! Jednak wraca stara, dobra, zdroworozsądkowa Arima. Uff! Już się bałem, że nie myślisz trzeźwo. Arima mówi sama do siebie, że nie przeszkadza jej dotrzymanie towarzystwa Shimie, gdy ten pije, lecz gdyby zaczął się do niej dobierać, zawsze miała na podoręczu magiczne słowa, czyli wybacz, ale to te dni. Nie dość, że powróciła rozsądna Arima, Kana to jeszcze używa kobiecych zaklęć. Sytuacja wydaje się być uratowana. Jej! Shima zauważa, że Arima wydaje się być nieco spięta. Uspokaja ją, mówiąc, że umie się zachować i nie jest jakimś gówniarzem. Arima mówi, że Shima przecież i tak nie patrzy na nią w ten sposób, gdy reżyser mówi, że w tej kwestii się myli i Arima jest w jego oczach bardzo atrakcyjna. Arima pyta się, co na to jego żona, gdy ten mówi, że ona także zabawia się z facetami na boku i nie wchodzą sobie w drogę, co jeszcze bardziej szokuje Kanę. Pamiętaj, Kanuś, kobiece spele, ból głowy i te dni, ból głowy i te dni. Shima mówi, że jest celebrytą, ale przede wszystkim jest człowiekiem. Nie zamierzał krzywdzić Arimy. Zezwalał w razie czego na zdzielenie go w policzek i wyjście z mieszkania. Zamierzał traktować ją z szacunkiem i okazywać swoje uczucia. Nie zamierzał też dawać Arimie podrzędnych ról. Zamierzał dać jej rolę, którą mogła uczynić swoim własnym prywatnym arcydziełem. Powoli zbliża się do Arimy, mówiąc, że rozumie jej pragnienie powrotu na scenę. Ta presja, gdy na człowieka patrzy kamera, a ona mogła czuć się wyzwolona. Zupełnie jakby stała tam nago. Powoli kładą się na kanapę. Arima mówi do siebie w myślach, że zrobi wszystko, aby dostać rolę. Shima szepcze jej do ucha, aby zostawił jej wszystko i już ma pójść to w złą stronę, gdy Arima przypomina sobie twarz Aquy i mówi do Shimy, że nie może, bo jest ktoś, kogo kocha. Zaczyna płakać, a nieco zmieszany Shima odsuwa się od niej, pytając, jakim człowiekiem jest ten, który samą myślą o nim wywołuje u niej łzy. Arima opowiada mu o nim na wpół zrozpaczona i na wpół zdenerwowana. Mówi, że ten, którego kocha, udaje, że w ogóle nie jest nią zainteresowany, a robi dla niej miłe rzeczy i potem ją ignoruje. Wysyłał jej sprzeczne sygnały i tylko ją ranił.
Shima się śmieje, że Arima od roku gania za facetem, który ma dziewczynę i dalej bardzo przeżywa wszystko, co z nim związane. Uznaje, że Arima jest naprawdę ciekawym przypadkiem i pyta ją, czy może ją brać pod uwagę przy obsadzeniu kolejnego filmu. Zdziwiona Arima mówi, że przecież nie poszła z nim do łóżka, na co reżyser mówi, że nie było takiej potrzeby. Ta metoda to też dobry sposób, żeby kogoś lepiej poznać, ale dla niego jako twórcy nie miało znaczenia, czy dana osoba pójdzie z nim do łóżka, czy nie. Rozdział kończy się, gdy Arima wychodzi z bloku, mówiąc, że powinna bardziej uważać na przyszłość. Zamierzała zjeść ramen i wrócić do domu. W tym momencie ktoś pstryka jej zdjęcie. No i mamy to, kochani, paparazzi cyka sweet focie, ale zanim co, zanim gdzie, porozmawiajmy o tym po kolei. No nie da się ukryć, że pod koniec poprzedniego rozdziału Arima sprawiała dość mylne wrażenie, że łyka słowa Shimy jak pelikan i sama nie wierzy w to, że ten nie będzie się do niej dobierać. Oczywiście szybko wracamy do starej dobrej Arimy, która zwęszyła podstęp i chciała się wykpić, kastując obronnego spela zarezerwowanego tylko dla kobiet. Ja wręcz uwielbiam, jak ja nazywam okres. Normalni ludzie, te dni, kobiece sprawy, tymczasem Agnar, kastowanie spela obronnego, kobiece uroki, klątwa krwi. Kobiety, które mnie oglądają, muszą mnie kurwa nienawidzić. Zanim ktoś na mnie naskoczy, od razu mówię, to tylko żarty. Ja rozumiem, jak działa kobiece ciało, ale w tej sytuacji sami rozumiecie. Zaraz po tym, jak Arima już ogarnia, że biuro Shimy to w rzeczywistości jego kącik miłosny z celebrytkami, to nadchodzi brutalne zderzenie z rzeczywistością, gdzie Shima odpala podwójnego krytykala, mówiąc, że Arima w jego oczach jest atrakcyjna, a jego żona wie, że dupczy się na boku, ale nie wchodzą sobie w drogę, bo w sumie po co. I szczerze powiedziawszy, nie żebym popierał to, co prezentuje sobą małżeństwo dwójki celebrytów, ale tak na dobrą sprawę, jeśli faktycznie oboje nie widzą w tym nic złego, to chyba jest to coś, co nazywa się związkiem otwartym, czyli niby są razem, ale jednak mogą sobie robić skok w bok. I okej, ja sam jestem wyznawcą idei wierności w związku, ale mam tak, że jeśli ktoś ma inne podejście, to co mi do tego? I szczerze powiedziawszy, wam też tak doradzam. I zanim ktoś powie, no gdyby dobierał się do twojej panny, to byś nie był taki mądry. Po pierwsze, jestem singlem, bo żadna nie skusiła się na moje piękne kuliste ciało, krzywy kręgosłup, ryj jak po uderzeniu łopatą, a także wypływające z każdej komórki mego ciała niedojebanie mózgowe. A po drugie, ja wyznaję ideę wierności w związku i od potencjalnej partnerki też bym takiego podejścia wymagał. Ale jak jakaś inna para się na coś innego godzi, to mam w to wywalone, jakby rozumiecie, o co mi chodzi. Inna sprawa, jeśli ktoś w danym związku miałby coś przeciwko, dlatego nie szanuję pewnej osoby z mojego otoczenia, która machnęła kilka dzieci każdej innej, mimo że obiecywał wierność, bo wiecie, to był ten typ relacji, gdzie skok w bok to coś złego. Dobra, dość tłumaczenia, bo przynudzam. Na koniec tej wypowiedzi odnośnie skoków w bok, to tutaj akurat powiem, że reżyser i jego żonka sami proszą się o kłopoty, skoro tak często sobie ciupciają na boku. No ale cóż. I przechodzimy, powiedzmy sobie, do main disha tego rozdziału, a jest to scena, gdy Shima dobiera się do Kany. I zanim ktoś powie, że Shima to dupek, to pominę sobie wypowiadanie się o Kanie na Jeden momencik i stanę w obronie reżysera. Shima nie kłamał, mówiąc, że chce lepiej poznać Kanę. Patrzy na nią na dwa sposoby. Jak na aktorkę i jak na kobietę. Docenia jej zdolności i faktycznie chce z nią pracować, a że chciał się do niej dobrać, to jednak robił to w normalny, cywilizowany sposób. Czyli próbował ją uwieść, szepcąc jej słodkie słówka. Ale gdy Kana powiedziała nie, to nie był na nią wściekły, tylko lekko zmieszany. I widząc, że ta płacze, to wysłuchał ją i nadal chciał z nią współpracować. Nie był jak te wszystkie typowe dupki, co gdy ktoś powie, że nie chce iść się z nim do łóżka, to rzucają, no, czyli nie zależy ci na tej pracy. Shima odsuwa swój popęd na bok i pokazuje, że jest profesjonalistą, udowadniając, że to, co mówił przy poprzednich dwóch rozdziałach, to nie były puste słowa. Faktycznie chciał odmienić branżę w Japonii i faktycznie chce wykorzystać talenty Kany, dając jej rolę, którą ona będzie mogła uczynić swoim arcydziełem. Dlatego osobiście uważam, że mimo dupczenia się na boku, mimo pierścionka na palcu, Shima jest naprawdę spoko. Co do Arimy, to oczywiście jest tak jak powiedziałem, chciała kastować spela obronnego, ale jednak pod wpływem słów Shimy była gotowa stracić z nim cnotę. I zanim jakiś cep spyta, skąd wiem, że Arima jest dziewicą, to ostrzegam. Zastanów się dwa razy, zanim zapytasz, skąd przypuszczenia, że 18-letnia idolka, która nigdy nie miała chłopaka, jest dziewicą. Naprawdę. Arima, przypominając sobie twarz ukochanego, zaczyna płakać i odmawia Shimie, ale na jej szczęście Shima nie jest dupkiem i nie zamierzał wykorzystywać posady reżysera do wykorzystania jej w kwestiach łóżkowych. No i na sam koniec coś, co zasadniczo wiedzieliśmy od poprzedniego rozdziału. Jakiś reporter cyknął Arimie fotkę i będzie chciał kręcić dramę. I choć owszem Bikomachi zyskało spory rozgłos, tak tutaj mały spoiler, celem pismaka nie była Kana, tylko Shima. Facet czaił się pod tym blokiem właśnie w tym celu. Ale oczywiście Kana też może mieć przechlapane, bo wszyscy fani tej serii doskonale wiedzą, jak działa ten świat show-biznesu, a także jak fani idolek reagują na takie rzeczy. Kana może i ma najmniejszą fanbazę z całej trójki, ale nie oszukujmy się, nawet w takiej grupie mogą znaleźć się psychofani. Nieważna jest wielkość twojej fanbazy, wystarczy, że masz jednego widza, a potencjalnie może być on psychofanem. I co prawda nie, żebym oskarżał o takie rzeczy akurat kogoś z mojej widowni, ale jako że statystycznie 99% z was nie znam osobiście, to jednak wolę się nie wypowiadać tak na pewniaczka. I zanim ktoś powie, no ale Agnar, ale Oshi no Ko to poważna seria, więc fani są dojrzali. Ta, jasne. To ja tylko przypomnę, że matka jednej aktorki, która była pierwowzorem dla Akane Kurokawy, wypowiedziała się na social mediach, że Akasaka chamsko wykorzystał tragiczną historię jej córki dla zbicia majątku ze sprzedaży mangi, a fani Oshi no Ko co zaczęli? Zaczęli ją nękać. Także ten rozdział to już zasadniczo otwiera nowy rozdział historii pod tytułem Skandal i będzie się kręcić wokół problemów Arimy Kany. I choć sam story arc jest raczej krótki, bo trwa jeden tom, to oj, plot twistów będzie tutaj co niemiara. Ale to już kwestia na następne rozdziały.
A wam jak podobał się rozdział? Dajcie znać w komentarzach. Wbijajcie także na mojego Twitcha, Wattpada, Facebooka, TikToka, Xa, Instagrama, a także kanał współtworzony z Nishino. Z niektórymi z was widzę się jeszcze dzisiaj na streamie z Genshina bez wishowania na moim Twitchu. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale z rozszerzania lore Crossverse. Tym razem poruszymy temat zbroi Nishino, czyli Agina. Kolejny materiał z omawiania mangi Oshi no Ko już za tydzień. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Do zobaczyska, ludziska.